Rafał! Tu żeś je, chłopie, ja cię wszędzie szukam, ty. Co to sam robisz?
Przygotowuję się na otwarcie hal. Muszę zrobić przemówienie.
Jako ci idzie?
Kiepsko.
Czemu?
Nie widzę tego.
Nie widzisz, to jest proste. Patrz, obejrzyj się, spojrzyj sobie na to. Widzisz to teraz?
Teraz to widzę.
No to tak to będzie wyglądało, mniej więcej.
Już niedługo w tym miejscu zostanie uruchomiony nowoczesny park maszynowy. Ten przełomowy moment pozwoli Jastrzębskim Zakładom Remontowym rozpocząć produkcję nowoczesnych maszyn i urządzeń przeznaczonych do pracy w kopalniach J S W S A. Jastrzębskie Zakłady Remontowe to nowoczesna i innowacyjna firma z ugruntowaną pozycją na rynku. Naszą strategią jest systematyczny wzrost wartości firmy oraz rozwój zawodowy naszych pracowników. Zatrudniamy ponad pięciuset wysoko wykwalifikowanych pracowników, między innymi spawaczy, ślusarzy, mechaników oraz operatorów maszyn C N C. Posiadamy własne biuro konstrukcyjne, dzięki czemu możemy opracowywać i wdrażać produkcję nowych wyrobów. Produkujemy rurociągi magistralne, ciśnieniowe i podciśnieniowe. Remontujemy i modernizujemy części do przenośników ścianowych, podścianowych i taśmowych, jak również inne maszyny i urządzenia górnicze wykorzystywane w grupie J S W.
Teraz to widzę. A gdzie są ludzie?
No ludzie też są, obejrzyj się. Wiesz, a tak naprawdę to robimy cały ten gaszynchallenge, by pomóc naszej Emilce.
Dokładnie. To co, zaczynamy?
Zaczynamy!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
To co, popompowaliśmy, pomogliśmy Emilce, to teraz czas na podziękowania.
Tak jest. Y, Dziękujemy firmie J S W I T System za nominację do udziału w, w Gaszyn Challenge.
Nominujemy Biuro Zarządu J S W do kolejnej edycji Gaszyn Challenge. Powodzenia!